Królestwo Króla Artura trawi nie tylko tajemnicza zaraza. Nic dziwnego, że opinie na temat gry są tak podzielone. Jedno jest pewne, produkcja polskiego studia wydana przez Awaken Realms wywołała sporo emocji. Co ciekawe, większość negatywnych komentarzy pochodzi od graczy konsolowych. Jak to wygląda po pięćdziesięciu godzinach? W tym materiale omówimy najmocniejsze strony gry, ale nie przemilczymy też jej wad. Like, sub i zaczynamy! Tainted Grail: The Fall of Avalon to gra mocno inspirowana legendami arturiańskimi. Wątki związane z Arturem Pendragonem, Merlinem czy rycerzami Okrągłego Stołu łączą się tutaj z elementami nadprzyrodzonych mocy, składając się na mroczną, działającą na wyobraźnię opowieść. Akcja gry przenosi nas do pogrążonego w chaosie królestwa Albionu, które trawi tajemnicza zaraza znana jako Czerwony Mur. Za scenariusz gry odpowiada Krzysztof Piskorski, polski pisarz fantastyki, autor między innymi powieści Zadra, a także współtwórca fabuły gry This War of Mine. Przy okazji warto przypomnieć, że This War of Mine jako pierwsza gra w historii została wpisana na listę uzupełniających lektur szkolnych. Jeśli nie jesteście w temacie, o polskim studiu Awaken Realms mogliście nie słyszeć, ale było już o nim głośno ze względu na świetnie przyjętą grę planszową. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku studio wydało również deckbuilderowy roguelike o nazwie Tainted Grail Conquest, osadzony w tym samym uniwersum. Tytuł kupił mnie swoim klimatem i mimo że nie jest to mój typ gier, ciężko było oderwać się od ekranu. Jeśli chodzi o obiekt dzisiejszego filmu The Fall of Avalon, gra przeszła naprawdę długą drogę. Co ciekawe, deweloperzy na samym początku chcieli stworzyć izometrycznego R P G na kształt Baldura czy Original Sin. Po czasie jednak produkcja obrała zupełnie inny kierunek i finalnie otrzymaliśmy R P G akcji z widokiem pierwszoosobowym. Nic dziwnego, że grze przypięto łatkę polskiego Skyrima ze względu na wiele podobieństw, ale umówmy się, ciężko porównywać ją do produkcji Bethesdy. Mówimy tutaj o produkcji o znacznie mniejszym budżecie. Mimo to otrzymaliśmy coś wyjątkowego. Projekt świata sprawia wrażenie przemyślanego. Lokacje są spójne, ciężko znaleźć dwa podobne do siebie miejsca. Ogromne posągi, mityczne stworzenia, podziemia, które zostały odpowiednio zaprojektowane i praktycznie nie dotyczy ich problem backtrackingu, jak to ma miejsce w wielu podobnych produkcjach, jak również kilka mniejszych lokacji, które zostały przygotowane na potrzeby zadań, spełniają swoją rolę bardzo dobrze. Świat został podzielony na kilka większych stref, jest momentami depresyjny, ale nie zabrakło w nim zabawnych dialogów, jak również zwykłych przyziemnych rozmów.
Usually run away when you hear me speaking to them, so that's definitely a nice, though unexpected, change. You must be really brave or really stupid. Which one is it?
Jednak idealnie nie jest. Ciężko oprzeć się wrażeniu, że część napotkanych postaci wygląda jak figury woskowe. Dlatego zacznijmy od tematu grafiki, której poziom niestety nie dla każdego będzie wystarczający.
Tainted Grail The Fall of Avalon powstał na silniku Unity. Momentami gra potrafi wyglądać dobrze. Wiele razy zdarzyło się, że zatrzymałem się i cieszyłem oko prezentowanymi obrazami. Jednak zdarzały się też momenty, w których najchętniej odwróciłbym wzrok. Tych było zdecydowanie więcej. Trzeba przyznać, że grafika gry jest bardzo nierówna. Zaraz obok szczegółowych modeli i świetnie prezentujących się lokacji kontrastują z nimi słabe animacje, brzydkie postaci czy kiepsko zrealizowana woda. Dla mnie jest to coś, na co mogę przymknąć oko, ale jeżeli waszym głównym kryterium przy wyborze gry jest ładna grafika, to możecie się lekko zawieść. Grając na komputerze nie uświadczyłem większych problemów z wydajnością, czego raczej nie mogą powiedzieć osoby ogrywające wersję na konsolę, gdzie gra ma duże problemy z utrzymaniem płynności. Co więcej, gracze narzekają na częste crashe i freezy. Jak będzie w przyszłości, okaże się, ale na tą chwilę wersja na konsolę zdaje się nie wyglądać najlepiej. A szkoda, bo przez to wiele osób odbije się od gry, a w moim odczuciu jest to bardzo przyjemny tytuł. Choć świat Tainted Grail The Fall of Avalon nie należy do największych wśród gier z otwartym światem, nadrabia to swoją zawartością. Tereny, po których przyjdzie się nam poruszać, zostały wypełnione nie tylko przedmiotami czy surowcami, ale też dobrze zaprojektowanymi, często zaskakująco rozbudowanymi zadaniami pobocznymi. Gra nagradza gracza za jego ciekawość. W trakcie wędrówki można natknąć się na interesujące notatki, N P C-ów, ukryte zadania, minibossów, zakopane w ziemi skrzynie czy intrygujące kapliczki. W połączeniu z systemem przedmiotów, które często zawierają przydatne bonusy, jest za czym się rozglądać. Eksploracja przynosi dużo frajdy i stanowi mocny element rozgrywki. Na drodze znajdziemy mniej lub bardziej wymagających przeciwników, którzy nie pozwolą nam przejść dalej. W Tainted Grail The Fall of Avalon nie ma skalowania. Zachowanie przeciwników w moim odczuciu jest ok. Potrafią mieszać atakami. Jeśli się od nich oddalimy, rzucają nożami, kamieniami lub też wyciągają łuk. Co ciekawe, potrafią przypadkowo się zranić lub nawet walczyć między sobą. Przez to, że grałem na trudnym, początkowo walki ciągnęły się bardzo długo. Cofając się w defensywie, wiele razy doszło do sytuacji, że przeciwnik po prostu odwrócił się i pobiegł na swoje domyślne miejsce. No, wolałbym chyba, żeby nie gubili agro, zamiast odwracać się w napięcie, ale tak już po prostu jest. W Tainted Grail The Fall of Avalon walka została oparta o prosty system kontr i uników, ale możliwości rozwoju postaci pozwalają dostosować rozgrywkę do własnych preferencji. Gracze mogą walczyć bronią jednoręczną, stawiając na szybkość i mobilność, sięgnąć po ciężką broń dwuręczną, która zadaje większe obrażenia kosztem tempa i zużycia staminy. Dla fanów walki dystansowej przewidziano różne typy łuków, a także zaklęcia, którymi gra się bardzo przyjemnie, jeśli macie dobrego aima. Niestety uniki w grze mam wrażenie, że potrzebują konkretnego reworku. Nie dość, że są strasznie długie i O P, to jeszcze można atakować i unikać w tym samym momencie. Tak raczej nie powinno być.
Gra zlicza wagę wyposażenia i dzieli na lekki, średni i ciężki pancerz, a w zależności od kategorii wagowej zmieniają się bonusy dla postaci. Jest to fajnie zrealizowany pomysł. Sam udźwig można zwiększyć, rozwijając statystyki oraz przedmiotami, które można znaleźć w grze. Jest tutaj przestrzeń do zabawy i sprawdzania wielu różnych kompozycji. Najważniejsze jest to, że gra nie narzuca konkretnej ścieżki rozwoju. Można swobodnie mieszać style i tworzyć własne hybrydy, jak również szybko przełączać się między zestawami wyposażenia. Całościowo system rozwoju postaci, oparcie go o atrybuty i drzewka rozwoju sprawdza się dobrze. System jest przejrzysty i pozwala na eksperymentowanie z różnymi stylami rozgrywki. Powiedzmy kilka słów o muzyce. Kiedy pierwszy raz usłyszałem główny motyw muzyczny w menu, zrobił na mnie tak duże wrażenie, że zatrzymałem się w nim na dobre dziesięć minut. Nie pamiętam, kiedy ostatnio przydarzyło mi się coś podobnego. Powiem więcej, główny motyw muzyczny jest tak dobry, że nawet po pięćdziesięciu godzinach nie jestem w stanie nie przesłuchać go chociażby do połowy. Do tej pory robi wrażenie, a za pierwszym razem, gdy go usłyszałem, dosłownie mnie zamurowało. Zresztą dobór muzyki i dźwięków w całej grze jest bardzo dobry i z pewnością go docenicie. Sprawnie buduje klimat i przekłada się na pozytywne wrażenia podczas rozgrywki. Czy warto zainteresować się Tainted Grail: The Fall of Avalon? Na to pytanie każdy musi odpowiedzieć sobie sam. Gra ma swoje wady, szczególnie w wersji konsolowej, ale jednocześnie potrafi wciągnąć klimatem, który trudno znaleźć gdzie indziej. Z zainteresowaniem będę śledził, w jakim kierunku rozwinie się studio i z jeszcze większą ciekawością przyglądał się temu, co stworzy społeczność moderska. Bo mimo swoich bolączek, The Fall of Avalon to tytuł, który ma w sobie coś wyjątkowego. Jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw suba i daj znać w komentarzu, co sądzisz o The Fall of Avalon. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie.